Środa, szesnasty dzień lutego, to są informacje piotrkowskie. Jacek Wiśniewski, witam Państwa. Rekordziści zalegają z czynszem po kilka lat. Mimo nakazu eksmisji przeprowadzka im nie grozi, bo nie ma ich dokąd przenieść. Dlatego spółdzielnia mieszkaniowa imienia Juliusza Słowackiego sama chce wybudować mieszkania rotacyjne, do których wysiedlać będzie swoich dłużników. Dłużników zalegających z czynszem nie brakuje w spółdzielni mieszkaniowej imienia Słowackiego w Piotrkowie. Obecnie zaległości szacowane są na kilkadziesiąt tysięcy złotych. Kierowanie dłużników do sądu, egzekucje komornicze nie przynoszą efektów, bo takich lokatorów nie ma gdzie eksmitować. Teraz ma się to zmienić. Spółdzielnia zamierza sama wybudować mieszkania rotacyjne, do których ma przenosić lokatorów z wyrokiem eksmisji. Już sama myśl o tym, że z mieszkania można być przesiedlonym do kontenera bez wygód, ma mobilizować do spłaty zadłużenia.
Ja bym nie chciał używać słowa straszak, to będzie jeden z elementów jak gdyby wymuszania opłat, ponieważ no nie każdy będzie przygotowany do tego, żeby w bardziej uciążliwych warunkach normalnie żyć i się rozwijać. Dlatego ludzie, którzy zaznają wygód w normalnym mieszkaniu, gdzie mają wszystko dostarczone za opłaty eksploatacyjne, no tam nie będą tego mieli i dlatego muszą się zastanowić nad tym, jak utrzymać mieszkanie.
Kontenery mają stanąć na uzbrojonej działce spółdzielni przy ulicy Naukowskiej. Będą one wybudowane z gotowych elementów betonowych. Wygód w nich nie będzie. Wspólna toaleta, a o ciepłej wodzie można tylko pomarzyć. Wśród najemców mieszkań spółdzielni Słowackiego zdania o takim rozwiązaniu sprawy z dłużnikami są podzielone.
To znaczy, wie pani, jeżeli, jeżeli to są osoby, które y, mają pieniądze, a nie płacą, bo są podobno takie w spółdzielni, mhm.
Mnie to nie dotyczy, nigdy dłużnikiem nie byłam.
że po prostu nie płacą, bo uważają, że nie muszą, a później dopiero jak jest, no to może tak, ale ja wiem, chyba nie.
Wiadomo, wiadomo, tak. No moim zdaniem.
Wydaje mi się, że takie mieszkania powinno zespół, zapewnić miasto.
Jeżeli nie mają na to warunków, to tak. Powinni obniżyć, ewentualnie dać jakąś pomoc dodatkową, ale zbadać wcześniej.
Mieszkania rotacyjne ostatecznością?
Jeżeli nie ma y, nic innego, to tak.
Według mnie to powinno być nie rotacyjne, tylko postawione socjalne. Tam, żeby by można, bo w takim rotacyjnym to tak, z ubikacją są problemy, co nie, z wodą są problemy. Socjalne obiekty, które rzeczywiście powinny być, to tak.
Zrobione.
Pomysłowi spółdzielni Słowackiego przyglądają się pozostali zarządcy mieszkań lokatorskich. Piotrkowska Spółdzielnia Mieszkaniowa boryka się z problemem ściągalności wobec dziesięciu procent mieszkańców. Ich dług to dwadzieścia tysięcy złotych. Część z lokatorów zadłużenie zmniejsza, odpracowując go sprzątając w zasobach spółdzielni. W lokalach zarządzanych przez Piotrkowskie Towarzystwo Budownictwa Społecznego z czynszem zalega około dwudziestu procent mieszkańców. Tutaj batem na tych, co nie płacą czynszu od kilku miesięcy, jest Krajowy Rejestr Dłużników.
Na dwieście osiemdziesiąt cztery osoby możemy powiedzieć, że około dziesięciu po pewnym czasie zostało wykreśleni z K R D, usunięci. Również są wprowadzone zmiany poprzez, jeżeli egzekucja komornicza jest w trakcie, są zmieniane kwoty w K R D. Jeżeli jest zakończona i była umieszczona, również mamy obowiązek usunięcia. Wtedy jest usuwana.
Jak zapowiada prezes Spółdzielni Mieszkaniowej Juliusza Słowackiego, kontenery będą mogły być zasiedlane jeszcze w tym półroczu. Mieszkanie, z którego dłużnik będzie eksmitowany, zostanie zlicytowane. W nowym lokum obowiązywać będzie czynsz progresywny, który z czasem będzie wzrastać. To będzie kolejny doping, by szukać już na własną rękę nowego mieszkania. Data rozpoczęcia, jak i zakończenia budowy drogi ekspresowej S dwanaście nie jest jeszcze znana. Nie wiadomo też, czy jej szlak będzie biegł przez Piotrków. Dwa z trzech wariantów ewentualnych korytarzy zakładają takie rozwiązanie. Który z nich zostanie wybrany, zależy między innymi od wyników konsultacji z mieszkańcami. Te w Piotrkowie odbyły się w miniony poniedziałek. Wśród osób, które pojawiły się na spotkaniu z projektantami drogi S dwanaście, byli ci, których interesowało przede wszystkim, jakie brane są pod uwagę rozwiązania techniczne, niwelujące uciążliwości związane z pojawieniem się nowej trasy. Nie zabrakło też i mieszkańców zaniepokojonych ewentualnym przebiegiem drogi przez ich działki.
Posiadam dom przy obwodnicy, tak? Interesowało mnie, czy mnie oekranują, czy będą mnie musieli po prostu wyburzyć, tak? Nie, ale jest pięćdziesiąt metrów od krawędzi jezdni. Tak? No i teraz sobie muszę zmierzyć dokładnie, czy, czy mnie wyburzą, czy oekranują. No, wolałbym, żeby mnie wyburzyli, bo nikt nie chce mieszkać chyba przy autostradzie, tak?
Pytania o ewentualne odszkodowania za kolizję trasy z prywatną działką czy domem oraz odległości jezdni od zabudowań na razie zostaną bez odpowiedzi. Plany budowy trasy są w początkowym stadium. Obecnie podczas konsultacji prezentowane są ewentualne warianty jej przebiegu. Na podstawie uwag mieszkańców zostanie opracowana priorytetowa kombinacja szlaku dla S dwanaście. Jednak głos mieszkańców nie jest głosem decydującym.
Kształt przyszłej drogi musi wiązać się z tym, czego oczekują od nas poszczególne gminy, przez teren których będzie biegła przyszła droga, jak również oczekiwania mieszkańców musimy wziąć pod uwagę. Takie są warunki, tak powinno się te drogi budować. Oczywiście są też aspekty ekonomiczny, ekologiczny, bardzo ważny.
Dopiero na tej podstawie zostanie wykonany dokładny projekt przebiegu ekspresówki. Pewne jest, że piotrkowski odcinek S dwanaście swój początek będzie miał na projektowanym węźle Rokrzyce, łączącym ekspresówkę z autostradą A jeden. Jego dalszy bieg prowadzi obecnie trzema ewentualnymi korytarzami, z czego dwa wytyczone są przez tereny miejskie zlokalizowane na południe od istniejącej dwunastki, między innymi przez teren piotrkowskich Zalesic. Trzecia koncepcja zlokalizowana jest przy granicy miasta, ale znajduje się już na terenie gminy Wola Krzysztoporska. Prezentowane warianty znalazły swoich zwolenników, jak i przeciwników.
Ten objazd byłby dla mnie bardzo korzystny. No bo tak, teraz mam cały ruch i hałas, natomiast tak będzie przeniesiony na zewnątrz.
Czyli będzie spokojniej na drodze.
Tak sądzę.
Powinno być bardziej szczegółowo, bo tą mapkę mamy do dwudziestu pięciu tysięcy pod, y, pokazaną. W ogóle odcinkami to powinniśmy mieć na terenie naszego miasta Piotrkowa. No i dalej w ogóle, no to by nas, przykładowo mnie to by to interesowało w granicach od Piotrkowa do Sulejowa, jakie wjazdy, jak to można by było dostać, nie starą trasą, tylko tą nową wybudowaną, żeby to było szybciej można by było się dostać te czternaście kilometrów drogi, przedostać się. Bo tu nie, nie wiem, w którym miejscu to, jaka to odległość w ogóle będzie, czy to będzie mi się opłacało tą nową trasą jechać, czy tą starą.
Muszę wejść w internet, bo tu jest bardzo słabo jest rozpracowana ta mapa, nie jest szczegółowo. Odcinkami powinni wy, wy, wyszczególnić każde, czy gminę, czy, czy miasto, tak jak miasto Piotrków. No miasto Piotrków to tutaj nie jest wyszczególnione, jak, jak będzie szła przez Piotrków.
Dla szkody na pewno nie, bo to wszystko jak wiąże się z tym, żeby odciążyć cały Piotrków, żeby ten ruch tranzytowy przechodził poza terenami no, mieszkalnymi.
Na listowne uwagi mieszkańców na temat proponowanej lokalizacji S dwanaście firma projektująca drogę czekać będzie czternaście dni od daty spotkania. Za około miesiąc zostanie sporządzony raport uwzględniający wszystkie prośby mieszkańców. Mapy z oznakowanymi korytarzami trasy można zobaczyć na stronie internetowej w w w kropka arcadis kropka p l. Projekt drogi ekspresowej S dwanaście pojawić się ma na początku przyszłego roku. Rozpoczęcie budowy planowane jest na lata dwa tysiące trzynaście do dwa tysiące piętnaście. Od wtorku w holu Miejskiej Biblioteki Publicznej przy ulicy Jerozolimskiej można dokonywać wpisów do Złotej Księgi Wdzięczności. Będzie ona wyrazem podziękowania mieszkańców miasta dla papieża Benedykta szesnastego za beatyfikację Jana Pawła drugiego.
Wdzięczności za wsparcie udzielone przez Jana Pawła drugiego nie może przecenić Zbigniew Mroziński, działacz piotrkowskiej Solidarności. Jak mówi, to dzięki Ojcu Świętemu powstał niezależny związek, a w czasie walki z komunizmem działacze czuli, że nie są sami.
Pamiętam Wigilię w osiemdziesiątym pierwszym roku, kiedy to właśnie Ojciec Święty w swoim oknie w Watykanie wystawił świecę na łączność z nami, z ludźmi uwięzionymi. I my także w celach więziennych wystawiliśmy w oknach te świece zapalone. Wiedzieliśmy, że nie jesteśmy sami.
Dziś w księdze widnieje już kilkanaście wpisów wyrażających radość z rychłego ogłoszenia beatyfikacji Polaka Karola Wojtyły. Wśród nich znalazły się słowa podziękowania wyrażone przez prezydenta miasta Krzysztofa Chojniaka, przewodniczącego Rady Miasta Jana Dziemdziorę, działaczy Solidarności oraz mieszkańców miasta.
Myślę, że papież takim wielkim Polakiem był, że warto to upamiętnić. I powinniśmy takie rzeczy upamiętniać.
W taki sposób?
Oczywiście, no nie tylko w taki sposób, ale między innymi też.
Tak, bardzo, da, bardzo. I cieszę się, że nastąpiło to w tak krótkim czasie po śmierci Jana Pawła drugiego.
Do Złotej Księgi Wdzięczności ustawionej w holu Miejskiej Biblioteki Publicznej wpisów można dokonywać do piętnastego kwietnia.
Oryginał będzie wysłany do, przewieziony do Watykanu, natomiast kopia, myślę, że ciekawych wpisów, które się tutaj będą pojawiały do połowy kwietnia, pozostanie w Piotrkowie. To taka, taki dobry materiał historyczny, w oparciu o który będzie można później po latach prawdopodobnie mówić o wyjątkowych przeżyciach, które towarzyszyły piotrkowianom przy tej okazji, przy tej wielkiej uroczystości.
Wszyscy, którzy chcą wyrazić wdzięczność za beatyfikację Ojca Świętego, wpisów mogą dokonać od poniedziałku do piątku w godzinach od dziesiątej do osiemnastej trzydzieści oraz w soboty od ósmej do trzynastej trzydzieści.
Uroczystą Akademią młodzież z czwartego Liceum Ogólnokształcącego w Piotrkowie uczcili Dzień Patrona Szkoły, którym jest generał Stefan Rowecki-Grot. Na uroczystości przybyli żołnierze kombatanci oraz przedstawiciele zarządu Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej.
Patronem czwartego Liceum Ogólnokształcącego od dziewięciu lat jest generał Stefan Rowecki-Grot. Co roku czternastego lutego Dzień Armii Krajowej obchodzony jest jako święto szkoły. Z tej okazji uczniowie najstarszych klas przygotowują uroczystą akademię. Nie inaczej było w tym roku. Dekoracje, specjalny program artystyczny wzbogacono o prezentację multimedialną pod tytułem Gdy zapłonął nagle świat przeniosły wszystkich w czasy drugiej wojny światowej. Tutaj nikomu nie trzeba tłumaczyć, kim był generał Rowecki.
Można powiedzieć, że w pewnym sensie jakimś wzorem do naśladowania, wzorem dobrego patrioty, człowiekiem po prostu godnym naśladowania.
Jest kimś ważnym, ponieważ trzeba znać patrona szkoły, której się uczęszcza. On działał w czasie wojny i walczył o to, abyśmy mieli, żyli w takim kraju, jakim jest teraz Polska, wolnym.
Takie uroczystości nie tylko uczą patriotyzmu. Uczniowie mogli porozmawiać z tymi, którzy w czasie wojny walczyli o wolną Polskę. Swoje historie opowiadali kombatanci oraz przedstawiciele Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej.
Warto organizować takie okazje, podczas których młodzież może z tymi ludźmi porozmawiać, czerpać od nich wzory. To prosta droga ku przyszłości dla młodych ludzi.
Święto szkoły połączone było z podsumowaniem tegorocznej edycji konkursu wiedzy o Armii Krajowej i patronie szkoły. Nagrody, książki o tematyce historycznej oraz dyplomy otrzymali Aleksandra Nowakowska, Michał Niewiadomski oraz Karol Szmert.
Przez tydzień zbierali produkty przydatne dla podopiecznych Piotrkowskiego Schroniska dla Zwierząt. W najbliższy czwartek studenci Wyższej Szkoły Handlowej podsumują akcję Piotrków dla Zwierzaka. Jak zapowiadają, atrakcji w amfiteatrze nie zabraknie.
Akcję zorganizowano z myślą o bezdomnych zwierzętach przebywających w piotrkowskim schronisku. Codziennie do siedziby Wyższej Szkoły Handlowej można było przynosić dary dla zwierząt. Podobne zbiórki organizowano w innych piotrkowskich szkołach.
Finał akcji odbędzie się siedemnastego lutego w Amfiteatrze Miejskim w Piotrkowie i zapraszamy wszystkich. Od dziewiątej rano można przynosić wszystko, co jest potrzebne dla zwierząt, a więc pokarm, ocieplenia do boksów, koce, pledy, ale również żwiry dla kotów, zabawki, legowiska, drzewka kocie, wszystko, wszystko przyda się zwierzętom w naszym schronisku dla bezdomnych zwierząt.
W Amfiteatrze Miejskim ze specjalnie na tą okazję przygotowanym programem artystycznym wystąpią dzieci ze szkoły podstawowej numer trzynaście w Piotrkowie oraz przedszkolaki. Około godziny siedemnastej zagra zespół Grzmiąca Półlitrówa. Wtedy to organizatorzy podsumują akcję Piotrków dla zwierzaka. Patronat medialny nad akcją objęły Informacje Piotrkowskie.
Współczesne malarstwo ojca i performance syna pod wspólnym tytułem Albo coś boskiego, albo coś kiepskiego. To najnowsza propozycja Ośrodka Działań Artystycznych. Wystawy można oglądać w galerii przy ulicy Sieradzkiej oraz Dąbrowskiego.
Albo coś boskiego, albo coś kiepskiego. Ten przewrotny tytuł łączy dwie najnowsze wystawy prezentowane przez Ośrodek Działań Artystycznych. Wnętrza galerii przy ulicy Sieradzkiej wypełniają obrazy Marka Grabowskiego. Te intrygują nie tylko samą formą wyrazu, ale i samymi tytułami. Obrazy pełne są kontrastowych barw, zaskakujących kształtów. Jak mówi sam artysta, jego obrazy to malarstwo gestu, pozwalające widzowi na dowolną interpretację tajemniczych prac. Kierunkowskazami do odkrycia zawartych w nich znaczeń są tutaj właśnie niesztampowe tytuły.
Nie rozumiem niektórej sztuki, ale to akurat rozumiem. Pani przeczyta. Rżenie Pegaza. Widzi pani tego konia tutaj pięknego? Śliczny, cudowny. No może się to ludziom nie podobać, no ale mnie się to podoba.
Artysta inspirację czerpie z otaczającej go rzeczywistości, nie skąpi w nich swoich emocji i energii.
Ja myślę, że przeżywanie w tego typu malarstwa, gdzie i mentalność jest ogromnie ważna, ale e, musi być osobista i mnie dotyka po prostu nademocjonalność, no w ten sposób się wyraża. Musi być zapisana energetycznie e, moja własna aura, siła, bo jeśli tego nie oddaję, nie utożsamia się ze mną.
Co w artystycznej duszy gra synowi Marka Grabowskiego, można się przekonać, odwiedzając galerię przy ulicy Dąbrowskiego. Druga odsłona wystawy Albo coś boskiego, albo coś kiepskiego to prace Artura Grabowskiego. Artysta na wystawie zgromadził fotografie oraz filmy dokumentujące jego dokonania artystyczne w dziedzinie, jaką jest sztuka performance. Choć nie sięgnął po farby i płótno jako środek artystycznego wyrazu, podobnie jak ojciec w swoich pracach pokazuje skrajne emocje. Arti Grabowski bawi, czasem przeraża, ale nigdy nie nudzi.
Bardzo podobają mi się świnie. Ten, ten performance ze świniami bardzo mi przypadł do gustu i także tamto czytanie o łodzi podwodnej. Bardzo interesujące.
No widzimy tutaj, że star- próbuje pokazać nam, że stara się zachowywać tak, jak, że człowiek to jest po prostu świnią. <laughs> Można tak dosadnie to powiedzieć, prawda? Że się zachowuje jak świnia i dlatego może też tutaj jest tymi świniami. No i się zachowuje jak świnia po prostu.
No i tak patrzę tutaj i zastanawiam się, czy to już jest, jeszcze jest sztuka, czy tu już nie ma sztuki. No bo, no nie wiem, no naprawdę trudno mi powiedzieć.
Sam artysta często gościł w Piotrkowie i to miasto jest mu szczególnie bliskie.
Przyjeżdżałem tu jako jeszcze student, jak osiem dziewięć lat temu. Właściwie nie opuściłem żadnych interakcji. Tutaj tak naprawdę uczyłem się na przykładach innych kolegów. Po raz pierwszy miałem możliwość spotkania osoby, które mnie potem inspirowały i stawały się jakimiś autoryta-, autorytetami na przyszłość. Więc tych powodów, dlaczego ten Piotrków jest mi bliski, jest, jest sporo.
Jakie emocje płyną z obrazów lub jakiego problemu dotyka sztuka performance panów Grabowskich, można się przekonać, odwiedzając wystawy. Czynne będą one do szóstego marca.
A w informacjach piotrkowskich czas na sport.
Coraz trudniejsza staje się sytuacja walczących o utrzymanie w Superlidze piłkarzy ręcznych Piotrkowianina. W spotkaniu siedemnastej kolejki piotrkowscy szczypiorniści przegrali przed własną publicznością z Nielbą Wągrowiec dwadzieścia sześć do dwudziestu dziewięciu i spadli w ligowej tabeli na przedostatnie miejsce. Przyjezdni lepiej zaczęli spotkanie i już w szóstej minucie prowadzili pięć do dwóch. Nielba grała dobrze w defensywie, a Piotrkowianin popełniał proste błędy. Po dwudziestu minutach na świetlnej tablicy widniał wynik dwanaście do siedmiu dla Nielby. Nadzieję na korzystny wynik podtrzymywał w zespole gospodarzy Łukasz Achruk. To był jego dzień. Piotrkowski rozgrywający zdobywał bramki jak na zawołanie, popisując się rzadko oglądanymi na parkietach rzutami z biodra. W końcówce pierwszej połowy kilka efektownych zagrań pokazał także Przemysław Matyjasik i na przerwę Nielba schodziła z dwubramkowym prowadzeniem szesnaście do czternastu. W drugiej części gry Piotrkowianin dwukrotnie doprowadzał do remisu, ale po chwili Nielba znów odskakiwała na dwie, trzy bramki. W ważnych momentach nie mylili się Przemysław Krajewski i Łukasz Gierak. Najważniejszego gola meczu rzucił jednak Dawid Przysiek. Na dwie minuty przed końcem po jego trafieniu Nielba prowadziła dwadzieścia dziewięć do dwudziestu sześciu i stało się jasne, że wywiezie z Piotrkowa dwa punkty. Wynik spotkania ustalił Michał Matyjasik, ale była to bramka na otarcie łez.
Ciężko powiedzieć tak naprawdę, że to zadecydowało. No, przy stanie dochodziliśmy kilkakrotnie na, na remis w drugiej połowie. Przy stanie dwadzieścia, bodajże dwadzieścia, mieliśmy swoje sytuacje. Nie rzuciliśmy dwa razy poprzeczka, raz niewykorzystana doskonała sytuacja ze skrzydła. Wydaje mi się, że skuteczność nasza w tym momencie, tam od czterdziestej piątej do czterdziestej ósmej minuty.
Za walkę punkty się same nie rozdają, trzeba tutaj rzucić jedną bramkę więcej niż przeciwnik. Dzisiaj Nielba nie zagrała nic, nic nadzwyczajnego, byliśmy na to przygotowani, nie wiem, nie, nie wykonaliśmy drugi raz w tym sezonie z założeń, jakie nam ustalili trenerzy. Kolejna przegrana, która stawia nas naprawdę w drama- dramatycznej sytuacji. Teraz mamy Płock i Kielce, także no zobaczymy, ale my na pewno będziemy walczyć, nie poddamy się, bo trzeba zbierać punkty. Zawsze, zawsze im więcej punktów, tym lepiej.
Sytuacja jest taka, że mamy dziesięć punktów. W tym momencie zajmujemy przedostatnie miejsce. Przed nami dwa bardzo ciężkie mecze z Płockiem i do Kielc. No, przede wszystkim no, nie wykorzystujemy atutu własnej hali, to decyduje na to. Będziemy walczyć na pewno do końca.
Piotrkowianin pozostał z dziesięcioma punktami na koncie, a najbliżsi rywale to Wisła Płock i Vive Targi Kielce. Trudno spodziewać się, aby piotrkowscy zawodnicy wywalczyli w tych meczach punkty. W minioną sobotę w Piotrkowie odbył się bal Mistrzów Sportu, podczas którego rozstrzygnięto coroczny plebiscyt na najlepszego sportowca oraz trenera ziemi piotrkowskiej. Tegoroczną statuetkę dla najlepszego sportowca kapituła plebiscytu przyznała piłkarce ręcznej Beacie Skórze. Zawodniczka wraz z zespołem Piotrcovia w ubiegłym roku wywalczyła czwarte miejsce w Ekstraklasie. I to właśnie całemu zespołowi laureatka dedykowała otrzymaną nagrodę. Bez teamu nie byłoby jej sukcesu, mówiła laureatka zaraz po otrzymaniu tytułu.
Najlepszy sportowiec dwa tysiące dziesiątego roku Ziemi Piotrkowskiej.
Wielkie brawa!
Wielkie, wielkie brawa!
No na pewno wyróżnienie dla mnie, ale oczywiście dla mojego zespołu, dla moich koleżanek, które bez koleżanek by mnie tu po prostu nie było, nie istniałabym. Także e, naprawdę dziękuję bardzo moim koleżankom. No i oczywiście wszystkim, którzy lubią piłkę ręczną, no i kibicom i sponsorom.
Na drugim miejscu uplasował się zapaśnik Atletycznego Klubu Sportowego Michał Jaworski. Trzecią pozycję zajął piłkarz ręczny piotrkowianina Michał Matyjasik. Podczas gali wręczono też nagrodę dla najlepszego trenera roku. Tym razem na uwagę zdaniem kapituły plebiscytu zasługiwał szkoleniowiec A K S Piotrków Karol Sala. Laureat nie krył zaskoczenia oraz radości z otrzymanej nagrody.
Uważam, że wyróżnienie tak jak w plebiscycie daje popularyzację danej dyscypliny sportu. Jest zauważalne w naszym środowisku, w mieście, że zapasy są nie niszową dyscypliną. Jest to dyscyplina, która przynosi wiele splendoru dla nas, naszego miasta, Piotrkowa. Chłopcy zdobywają dużo medali i jest to sukces nie tylko, można powiedzieć, klubu, ale też miasta.
Statuetka dla najpopularniejszego sportowca dwa tysiące dziesiątego roku ziemi piotrkowskiej, tradycyjnie przyznawana przez słuchaczy lokalnego radia Strefa F M i czytelników tygodnia Tydzień Trybunalski, przypadła Ireneuszowi Komarowi, grającemu trenerowi Polonii Piotrków. Obecnie drużyna prowadzona przez laureata po rundzie jesiennej zajmuje ósme miejsce w piotrkowskiej klasie okręgowej. Nagroda tym cenniejsza, bo przyznana przez kibiców.
Ja powiem szczerze, że, yy, że Polonia ma kibiców, zawsze wiedziałem. Yy, mam nadzieję, że nie zapomnieli o mnie także kibice Concordii, którzy na mnie też, mam nadzieję, głos oddali, yy, bo człowiek na swoją reputację całe życie pracuje i mam nadzieję, że to jest właśnie tego odzwierciedlenie.
Podczas gali wręczono również statuetki dla najbardziej obiecujących sportowców. Tytuł sportowy Talent Roku przyznano pływaczce U K S Delfin Piotrków Marii Wojciechowskiej, tenisiście P K T Z Winner Piotrków Kamilowi Majchrzakowi oraz ciężarowcowi L U K S Bujny Kamilowi Szczepanikowi. osiemdziesięciu piłkarzy z rocznika dwa tysiące rywalizowało w turnieju piłkarskim o Puchar Prezydenta Piotrkowa zorganizowanym w miniony weekend przez Piotrkowską Konkordię. Oprócz wspomnianej już Konkordii o główną nagrodę rywalizowały również U K S Piotrcovia, M U K S Szóstka Radomsko, Włókniarz Zelów, L K S Mierzyn, Lechia Tomaszów Mazowiecki oraz U K S Mazowia.
My co roku organizujemy turnieje dla dzieci. Ten jest pierwszy, za tydzień będzie kolejny z rocznikiem starszym i piątego marca jeszcze jeden turniej, również organizowany przez Klub Sportowy Concordia.
Turniej rozegrano systemem każdy z każdym. Ostatecznie pierwsze miejsce zajęli piłkarze U K S Piotrcovia. Na drugim miejscu plasowała się Concordia. Zaś na najniższym stopniu podium stanęli zawodnicy radomszczańskiego M U K S Szóstka.
Zbierało się sporo sukcesów w turniejach ogólnopolskich, bo głównie na takich jeździliśmy teraz dopiero od niedawna, że tak powiem, Okręg Piotrkowski zaczął tutaj coś organizować. No, mierzyliśmy się z drużynami dużo lepszymi, Widzewem, Cracovią, Koroną Kielce, gdzie też naprawdę chłopcy zajmowali miejsce na podium.
Przyznano także nagrody indywidualne. Najlepszym zawodnikiem turnieju został Daniel Cuwałowski z Concordii. Najlepszym strzelcem Mateusz Kowalski z M U K S Szóstka Radomsko, a najlepszym bramkarzem Filip Mędrzycki z U K S Piotrcovia. Nagrody wręczyli młodym piłkarzom wiceprezydent Piotrkowa Andrzej Kacperek oraz były napastnik reprezentacji Polski Marcin Żewłakow.
Takie turnieje służą temu, żeby dokonywać tej selekcji, wyła- wyławiać tych najbardziej zdolnych, no i wysyłać ich tam, gdzie, gdzie mogą realizować swoje, swoje marzenia i, i przekuwać to na, na całą naszą ogólnopolską e, piłkarską przyjemność.
Muszę powiedzieć, że rzeczywiście widać już pracę instruktorów i trenerów. Ci chłopcy myślą na boisku, a więc są elementy taktyki, ale widać także przygotowanie techniczne. To cieszy. Rzeczywiście polska piłka zasługuje na to, aby być w rankingach FIFA znacznie wyżej, aniżeli na siedemdziesiątym miejscu. I mam nadzieję, że spośród tych chłopców, tych roczników przyszli reprezentanci będą spisywać się znacznie lepiej.
W najbliższy weekend o Puchar Prezydenta Piotrkowa będą rywalizować piłkarze z rocznika tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć i starsi. Dzień później rywalizowały zespoły rocznika tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem, a organizatorem zawodów był Okręgowy Związek Piłki Nożnej w Piotrkowie. Spośród trzynastu drużyn najlepsza okazała się Lechia Tomaszów, która wyprzedziła Woja Bukowiec Opoczyński oraz Ceramikę Opoczno. Najlepszym piłkarzem turnieju wybrany został Patryk Piotrowski, najlepszym bramkarzem Tomasz Kędzierski, a najlepszym strzelcem Bartek Cieślik.
No, jesteśmy mile zaskoczeni poziomem gry, ponieważ wygląda na to, że z roku na rok szkolenie młodzieży idzie we właściwym kierunku i coraz wyższy poziom prezentują młodzi piłkarze.
Po zakończeniu turnieju odbyło się uroczyste wręczenie wszystkim klubom piłkarskim posiadającym grupy młodzieżowe, a jest ich obecnie pięćdziesiąt siedem, sprzętu sportowego zakupionego przez Okręgowy Związek Piłki Nożnej w Piotrkowie. Już w najbliższy weekend koszykarze Uczniowskiego Międzyszkolnego Klubu Sportowego Piotrcovia będą walczyć w turnieju ćwierćfinałowym Mistrzostw Polski Juniorów Starszych. Oprócz Piotrkowian o awans do czołowej ósemki w kraju będą walczyć L K S Łódź, T K M Włocławek oraz M K S Katarzynka Toruń. Koszykarze Piotrkowi zmierzą się z każdym z tych rywali.
Turniej jest trzydniowy, zaczynamy w piątek w godzinach popołudniowych, w sobotę także w godzinach popołudniowych i w niedzielę w godzinach dopołudniowych. Nasza drużyna w piątek o godzinie siedemnastej gra mecz z L K S-em Łódź, w sobotę o godzinie osiemnastej gramy z Katarzynką Toruń, natomiast w niedzielę na zakończenie turnieju o godzinie dwunastej z T K M Włocławek.
Trener piotrkowskiej drużyny dodaje, że jego zespół będzie walczył o zwycięstwo.
No, forma jest, myślę, niezła. Na szczęście nie mamy jakichś tam po-, poważniejszych kontuzji. Zwykłe takie pomeczowe zmęczenie, bo graliśmy trzy mecze w weekend. Wczoraj był dzień wolny, więc troszkę chłopcy odpoczęli. Zaczynamy taki tydzień przed, przed, przedturniejowy. Myślę, że z formą nie, nie jest najgorzej. Wygraliśmy mecz w niedzielę.
Do półfinałów Mistrzostw Polski awansują ostatecznie dwa zespoły, które zdobędą najwięcej punktów. Przypomnijmy, ćwierćfinałowy turniej Mistrzostw Polski Juniorów Starszych z udziałem U M K S Piotrcovia odbędzie się w najbliższy weekend w hali Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych numer cztery przy ulicy Sienkiewicza dziesięć przez dwanaście.
Zapraszamy wszystkich do hali przy ulicy Sienkiewicza, do hali Z S P numer cztery przy ulicy Sienkiewicza dziesięć przez dwanaście. Szczególnie na nasze mecze doping, myślę, że chłopakom bardzo pomoże, a myślę, że także przy okazji będzie można zobaczyć kawałek fajnej koszykówki.
W informacjach piotrkowskich dziś to wszystko. Nasz kolejny serwis w piątek. Bądźcie Państwo z nami. Do zobaczenia.